Shooting stars. Didn't even get to cross.
Witam was z tej strony Kubx. Dzisiaj zagramy w Outlast Whistleblower. Wybierzmy poziom trudności i weźmy koszmarny. Nie wiem, czym się różnią te poziomy, ale koszmarny jest. Koszmarny. O. Ulala, jakie telewizory. Mm. Bym se pograł w takie, na takich telewizorach w, w grę, no nie wiem jaką, ale... Yo, nigga. Ej, zostaw mnie. Mam nadzieję, że chcesz coś ze mną robić miłego. U, mas, aż tak, takie mam. Ja wiem, ja mam.
Open those eyes. We don't have to wake up, but open your eyes.
Mhm. No jeżeli umiesz...
What's the matter?
Wow, spokojnie, ziomek.
Somebody here.
Ja nie lubię tak ostro, weź tak na razie tak powoli. Jeszcze się nie znam, a ty już mnie liżesz. Weź mnie zostaw. Co za zjeb, ja pier...
Andrew, you getting these alerts?
Co już ci lepiej, że mnie polizałeś, debil?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble.
Pojebany.
At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Weź mnie zostaw, kury.
Billy Hope. Shit. They're not happy about it?
Billy Hope.
Shit. Shit, shit, shit.
Shit, shit, shit.
Come on.
Okej, idę. Wow, oni coś tutaj. Jakieś kurde impulsy wysyłają, co to się dzieje tu? Uuu, dwie godziny wcześniej. Zapewne dowiemy się, jak do tego doszło. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić przez dwa tygodnie. Pracowałem przy instalacji oprogramowania w środku badawczym Murkoff w Mount Massive. Właśnie mamy wszelkie umowy zachowania poufności, ale pieprz to. Tam się dzieją straszne rzeczy. I, i kurde, no. Daj mi się nie chce czytać. No, widzę, że się denerwujesz, kolego. Trzęsie ci się noga, ale nie martw się, kolego, popieram twoje zachowanie, bo jeżeli się dzieją tutaj złe rzeczy, a tutaj po tym wstępie takim, nie wiem, czy to byłem ja, czy to był... Tak, tak. Dobra, wyślijmy im to. Wow. Nikogo tu nie ma. Ty to skasowałeś, czy co? Wysłałeś? Ale i tak wiesz, że może ktoś to otworzyć, chyba że tu nikt nie wchodzi.
Already. There's something urgent at the engine.
A, spoko ziom. Nie wiedziałem.
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Od komputerów jestem. No a tam co to jest? To jest taka serwerownia, jakbyś... Znaczy może nie serwerownia, no ale... No, no tam jest mój komputer, więc mi nie fikaj. Zamknę drzwi, żebyś tam nie przeczytał tego pedale głupi. Widzę po twoich oczach, że chciałbyś się ze mną umówić. Ach, dobra, idziemy dalej, tam gdzie trzeba, tam gdzie nam każą.
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page?
No co, nie, a kim ty jesteś, żeby mi tu rozkazywać? Co ty robisz w ogóle? Uuu, jakieś cyfrowe porno. Mm. Widzę, że... O kurde, nie, ja nie klękam, to nie moja robota, to twoja. Pamiętasz, że się umówiliśmy dzisiaj, w nocy.
That sounds all right.
Mm, tutaj ładnie rysujesz. A chyba długopis ci się wypisał.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Jezus, spokojnie. Tak zareagowałeś, jakbyś ducha zobaczył. Co tak wszyscy na mnie skaczecie? To... Weź się zamknij, cwelu. Nie można sobie pohakować tam. Ja mam też swoje prawy, no, sprawy.
They've got Gluskin out of his cell.
No, klikam na krzesło, no.
Agent Whale, we need this Park guy in here now. Tell him he's got fifteen seconds to keep his job.
No.
Park, finally. Where have you been?
No, co fanli, kurde.
Functional imaging interface isn't talking to the A S L.
Ja, ja mam swo- też muszę coś mieć od siebie.
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
A tu ty mnie lizałeś, pedale głupi. Ja stąd się nie chcę tutaj.
No, I don't need another
Ja ci na pewno nie proponowałem lizania, a to wy mnie.
Park here is gonna have us up and running before we even know it.
Uuu, to ja chcę stąd iść, bo ja wiem, co się stanie.
Mister Park?
To on mnie liże, więc, więc oni coś mi zrobią. Nie, dobra, ja się...
Are we happy, Mister Park?
Nie pośpieszaj mnie, cwelu. A tu hakuję, patrz, widzę, widzę wszystko.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to
No właśnie, więc zamknij ryj. Ty powątpiewasz, bo mnie pośpieszasz, kurde. Ja wiem, co ja robię, więc mi nie, nie wmawiaj nic.
Fuck me, they're bringing him in.
Wow, co to za bugi? Nie, nie, o. Uuu, jakiś dzikus. Ten, ten już widzę, że chciałby go polizać. Wiem, że tego by chciał. Ten trzyma drzwi, żeby nie wypadły, ja rozumiem to, bo tutaj dziki nie. Wow! Gdzie, no. Wow, wow.
Hey, calm yourself. This is a high security...
No spokojnie.
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised.
No się to...
I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Bo...
Take your seat. What Mister Park. We'll need to roll the fusion monitoring is documented.
Głowy polecą, powinno tobie polecić za to lizanie mnie w, w ucho.
Five, four, three.
O kurde. Co oni mu robią?
Good then.
Ale coś z jego twarzą się taka dziwna robi, taka.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review.
No spokojnie. Chciałem zobaczyć, co wy tu robicie, a wy...
You need to exit the room, sir.
Dlaczego wszyscy coś mnie wyganiają? Masz też problem, ładny krawat. Pamiętasz? Wczoraj ci go wybierałem. Pamiętasz? A, obraził się, bo, bo z tamtym tu się umówiłem na noc. Ale on ci powiedział o tym. No. Ty dalej tutaj oglądasz jakieś dziwne porno cyfrowe. Tak. No więc idziemy dalej. Aż, aż... Wow! Drzwi są uchylone, a ja je przecież zamykałem. Idziemy.
Somebody's been telling stories outside of class.
O kurde. Ej, spokojnie. Spokojnie, koledzy. Ja... Mm, ej, to ty.
Mister Waylon Park, Consulting Contract eighty-two oh.
Ciebie tu nie lubię, bo ty masz oczy takie...
Software engineer with a level three security clearance.
Ale... A już rozumiem, ci, ci tutaj co stoją, to oni się dowiedzieli, ze wszystkimi się naraz umówiłem.
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
No w sumie to nie był dobry... Ej, mój laptop, ty.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Co ty teraz, ziomek? No, co jesteś głupi?
Stupid, Mister Park. More than stupid. In fact, that was crazy.
Głupio? A powinno być...
I'm afraid we're going to have to have you committed.
Chyba głupie powinno być, a nie głupio. Złe tłumaczenie.
Mister Park, do you willingly submit to forced confinement?
Kurde, nie wiem kto to tłumaczył, ale... Błąd chyba, znaczy...
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Nie powiedziałem tak. Co ty? Chyba że z wami taki czworokąt, a z nim to pięć.
Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
A to tak, to, to tak, to powiedziałem tak, tak.
I heard. That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
A, czyli robicie testy trójkątów. O, ja lubię testować trójkąty, zwłaszcza z takimi miłymi panami.
Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Uuu, będzie bolesne, ale ja lubię trochę bólu przy takich o, zabawach. Mm, taki wstępik do trójkątu był. Już mi się podoba, powiem, naprawdę. Nie no, dobra. To trochę za daleko zaszło. Uuu, czyli tak do tego doszło. Że takie dziwne mi porno puszczają. Boże, muszę się ogarnąć. O, ale mam ciuszki ładne.
A gdzie jest ten lizacz? Już mnie wylizał i se poszedł, no. Tak jak... Nie uciszaj mnie, pedale. Ja to tu cierpię. Widzę jakieś dziwne rzeczy. Aż się przewróciłem. Wow. Co to jest? Wow, wow. O kurde. Taka cenzura, że zgasili światło. Bardzo sprytne. Cenzura, bo tak naprawdę się z nim nie dzieje nic, no. Ja dałem tą kamerę. Dawaj. No już trochę zaczynam się bać. Bo ja nie lubię takich horrorów. Na początku było tak śmiesznie z tymi panami i trójkąty i w ogóle, ale no już się dość dziwnie robi. Jezus, spokojnie. Keep calm, nie? I oddychaj.
Wallflower, pretty flower, fucking.
Otworzę.
I'll open you up. Open you up and show you.
No jasne, że poczekam na ciebie zawsze. Boże, jaki jest pojebany. A poczekam. Ciekawe, czy mi... Co mi zrobi. Patrz. Dobra, co mi zrobisz? Jo pieprzę. Jeszcze ta muzyka, jakby ktoś w bębny walił. To jest... Uuu, coś tu pika. Wow, wow, wow. To... Wow, ja nie mogę sobie przybliżać, bo mi scroll nie działa cały czas. Ulala. Co to? A co to? Wybaczcie mi, bo mi krasznęło gierkę i znowu.
You! No observers. Coming in.
<laughs> Ale nie. Ta gra jest naprawdę straszna. Jakieś psychole ją robili. Wow, golas. Wow, wow, wow. Mm. To był ten duch, co... Boże. Ta muzyka jest naprawdę straszna, ja się boję, boję się. <laughs> Czuję się... Wow.
Oh, peeping Tom. Come to join our therapy session.
Co to jest to, co...
Here, take the blade. Dig around in our friend here.
Spokojnie.
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself.
Ale go głaskasz.
You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Kto to jest w ogóle? Jakiś doktor.
No.
Dobra.
You're one of those. Too good for the likes of us.
Jak to nie? Ja jestem...
Think you're different?
Nie denerwuj się, kolega.
Something special? There are no observers here.
Uuu, bateria się kończy.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Boże, nie drzyj pyska, bo ci strzelę bułę. Mm, ale dupcia.
Dobra, idę, bo taki masz krzywy wzrok coś. Jezu! Co to miało być? Co to miało być? Ja uciekam przed tobą, nie wiem gdzie biegnę. Ale biegnę przy... Wow, ten się bije z swoją mamą, a ja... stoję. I mam bose nogi. I mogę jakieś gwoździ. A tam się dziwne rzeczy dzieją i nie mogę tam wejść. Mam jakąś baterię? Nie mam baterii. Więc muszę sobie radzić bez baterii. Yo, yo. Nic nie widzę. Jest fajnie.
Bad idea. We get out of here through reception and Murkoff.
Uuu. Jacyś strażnicy chcą uciec. Ja, ja was słyszę.
Get here in time. We need help now.
Teraz.
If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
Uuu, to pójdźmy po to rady. To jest...
If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
To jest dobry pomysł.
Yeah.
To jest dobry pomysł.
Get to that radio.
Więc ten Murkoff też jest niemiły dla tych tych?
Outside attention. You want responsibility for every being on the Murkoff Company payroll?
Ja nie wiem gdzie ja idę, bo... Ciemno jest, tak.
I know I don't.
Ej, serio, nic nie widzę.
Worry about that. This just has to stop.
You're scared. You're not thinking straight.
Wow, jak gdzieś... Ej, jolol, ja nic nie widzę. Ja mam coś z monitorem. Czy widzę ściany? Czy ta... Może ja idę stąd. Czy ktoś tu kogoś kroki słyszałem? I, oj, o kurde, jakiś typ. Otwieraj te drzwi, pedale. A ty, ty oczy musisz. O Jezu, nie dysz tak. Jak ty, to jest ten. Tom, Tom, to jest ten. Jak on miał? Ten z Tom Clancy'sów, ten. U. Dobra, wiecie co, zakończymy w tym miejscu odcinek. Mamy nadzieję, że wam się podobał, bo mi... Mnie... No, no, no boję się, no. Jeżeli spodobał ci się ten film, to możesz dać łapkę w górę.